Hej, hej, hej! Zobaczcie, z jaką cudowną książeczką do Was przychodzę. Autorstwa pani Kristin Harmel. I jest to Potem. Książeczkę mam od wydawnictwa Świat Książki i premierę miała dwudziestego drugiego luty dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I słuchajcie, książka jest naprawdę nie tyle piękna, co też wspaniała w środku. Wiecie co? Autorka naprawdę tak pięknie ukazała i nawet przekazała całe emocje bohaterów. W ogóle ich tutaj ból w momencie, kiedy doszło do wypadku i ojciec Lacey zginął. Jej fascynację wtedy, kiedy do klasy wkroczył chłopak, przy którym no, całkowicie straciła tutaj zdolność mówienia. Ich również wewnętrzne dramaty, gdyż no, brak pana domu przełożył się niestety no, nie tylko na życie naszej bohaterki. Wiecie, książka została napisana właśnie z jej perspektywy, więc powiem Wam, że dosyć dokładnie wiemy, co czuje. Znamy jej myśli, sposób postrzegania świata i nawet ocenę koleżanek, które no jakby w sumie w ogóle nie rozumiały, bądź może były tak za bardzo zaabsorbowane własnym życiem, że tak naprawdę nie zwracały na nią uwagi. Tutaj dodam, że mm, właśnie te postacie zostały dosyć dobrze wykreowane. Każda z nich jest inna, ma inne cechy przodujące i mm, albo się ją, ją lubi, albo nie. Autorka zwróciła naszą uwagę też, w jaki sposób niektórzy nas słuchają, jak udają, że słyszą, co się do nich mówi i jak całkowicie też potrafią ignorować sprawy innych ludzi. Lacey często buja tutaj w obłokach, gdyż no, roztrząsa sprawę z wypadkiem. Obwinia się o śmierć ojca i zastanawia, co by było, gdyby na przykład wtedy pospieszyła się z tym wyjściem z domu tego okropnego dnia. W końcu co tydzień mieli właśnie swój wyjazd z ojcem, na który każdy z nich się cieszył, każdy z nich jakoś inaczej go przeżywał i no tak naprawdę nigdy nie brała pod uwagę możliwości, że kiedyś to się w ogóle może skończyć. Te rozważania nieco ją no, niszczą tutaj, jednak nie potrafi o nich rozmawiać, żeby komukolwiek się zwierzyć na ten temat. Momentem przełomowym będzie tutaj postać nowego kolegi w klasie. Będzie miał na imię Sam i od razu będzie nią zainteresowany. Jego zachowanie wydaje się Lacey urocze i takie niekiedy odważne jednocześnie. Powiem Wam, że bardzo chciałam, żeby tych dwoje coś połączyło więcej, ale czy autorka na to tutaj pozwoliła? A może po drodze do szczęścia poustykała jeszcze kilka smutków, bo przyznam, że lubi to robić. <laughs> Powiem Wam, że mm, jakkolwiek się to dalej nie potoczyło, to tak naprawdę można tą całą opowieść włożyć w prawdziwe wydarzenia. Nie mamy tu nic przesadzone, tak naprawdę historia mogła się zdarzyć naprawdę.
Nie mamy tu jakichś tam, nie wiem, wybujałych obłoków, gdzie coś byłoby nawet niemożliwe. No tutaj ta prawda aż po prostu biła w oczy. Każdy z nas mógłby też być tą główną bohaterką. I powiem Wam, że wielu ludzi, no nawet całkiem podobnie radziłoby sobie w życiu tak jak ona, czy tam na przykład jak cała jej rodzina. Wszystko jest to cudownie, wszystko jest cudownie napisane, takie okraszone leciutkim stylem, no i zawsze z nutką takiej jakby niecierpliwości z naszej strony. No, cokolwiek się tutaj zakończy, to jest pod takim znakiem zapytania, że tak naprawdę nie wiemy, co może się wydarzyć dalej. To opowieść, jak widzieliście, na jeden dzień, ale bardzo się długo będzie przeżywało. Naprawdę czyta się tak szybciutko, bo mamy większy druczek, widzicie, krótkie są rozdziały, ale historia zostaje z nami naprawdę na bardzo, bardzo długo. Ja chyba bodajże tydzień temu ją przeczytałam, a wciąż mam w głowie, czytam inne książki, ale tak sobie myślę, kurczę, ale ona wtedy miała naprawdę źle i, i w ogóle tą całą fascynację tym chłopakiem to było takie słodkie, jak ona to wszystko odczuwała, jak on jej się pokazywał. No, no są tu takie momenty, takie urocze, takie no po prostu cudowne. No, ale w większości niestety smutne. Niemniej jednak takie potrafi być życie, nigdy nie wiadomo, co nas spotka. Mój syn też jest teraz w szpitalu i, i też nie wiemy, co będzie się z nim działo. Także ratujmy swoje życie, ratujmy bliskich i spędzajmy z nimi jak najwięcej czasu, bo nigdy nie wiemy, czy ten czas nie będzie akurat ostatnim. Żebyśmy nie mieli później do siebie pretensji. Żegnam się z Wami, pozdrawiam Was cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa!